Wiara zachodzi u tego, kto ponosi koszty wiary. Te koszty są bolesne, uciążliwe i mordercze. No ale miłość do Boga rodzi poświęcenie się. Bo wiara nie jest, by żyć łatwiej i pomyślniej, czyli egoistyczniej, lecz wiara jest, by żyć owocnie, zbawiennie, sensownie. A do pokonania trudów człowiek wierzący idzie do Boga po łaskę. Nie by krzyża nie było, ale by była łaska i moc do dźwigania krzyża. Widzisz problem, módl się. Jest zadanie, podejmij go. We wszystkim Pan Bóg niech Ci będzie początkiem, aby mógł być dopełnieniem. Człowiek bowiem poza wiarą, czyli za więzią i relacją z Bogiem, jest rzeczywiście osamotniony, może i zdepresjonowany, osłabiony, może być zrezygnowany, a nawet zrozpaczony, ponieważ człowiek w swej naturze ma głód Boga. Tak jak rośliny mają w sobie głód światła i głód wody, tak człowiek ma w sobie głód Boga. Kto tego głodu Bogiem nie zaspokaja, jest tak osłabiony, że ma problemy ze sobą i inni z nim też mogą mieć problemy. Bo na głód jedynym lekarstwem jest pokarm. A jeżeli człowiek jest głodny Boga i Boga nie uwzględnia, to któż mu Boga zastąpi i kto go uratuje? Pan Bóg w swej roli jest zbawienną koniecznością w życiu każdego człowieka. A Pan Bóg jest i chce być dla ciebie tak blisko, by ta bliskość była przenikającą ciebie jednością z Nim. To niestworzona miłość boska, czyli druga osoba boska, Duch Święty, który pochodzi od Ojca i Syna, zrodzony, a nie stworzony, jak mówi wyznanie wiary. Ten odwieczny Bóg w osobie trzeciej, ten chce przyjść, osiąść w człowieku, chce się w nim rozgospodarzyć, aby człowiek rozbudował siebie w takiej miłości i doznał ocalenia, uratowania, uświęcenia.
Tak jak świeca się wyczerpie i zgaśnie. Tak jak pokarm dziś zjedzony starczy może do jutra, ale później będzie głód. Tak we wszystkim. Wyczerpiesz się na tej ziemi. Jedno nasycenie, jakie może ciebie ogarnąć, bierze się z relacji, więzi z Bogiem i komunii z Nim. Pewna chciwa pacjentka rozmawiała przez telefon. Przerwała rozmowę, bo ksiądz przyszedł. Za chwilę znowu dzwoni, bo już przyjęłam komunię świętą. To się módl. Ty go zjadłaś, Pana Jezusa, może go zeżarłaś, ale komunii nie było, bo ty jesteś rozproszona. Za chwilę znowu telefon. Masz się modlić. Komunia zajdzie wtedy, gdy się modlisz. Scalisz swą duszę, pragnienie, uczucia, umysł, świadomość z miłującym Ciebie Bogiem. To wymaga czasu. Modlitwa wymaga czasu. Trzeba, by Twój czas był wypełniony Bogiem. Czas wypełniony Bogiem, czyli modlitwa. Przebywanie u Boga, głód Boga, pragnienie Boga. To jest słuszność, sensowność i sytość. I tego Ci trzeba. Módl się. Czyli bądź z Bogiem. Trzeba wygasić zainteresowanie nieboże, przytłumić je. Bóg ma być najważniejszością Twojej wyobraźni i uczuć. Aby Cię nic bardziej nie wyniosło, nie zmartwiło, nie rozradowało, nie ukradło, nie zaimponowało Ci. By największość Twojej aktywności przypadała na myśl o Bogu, która będzie zamieniała się w powinność, tęsknotę prowadzącą do spełnienia, ale to dopiero w wieczności. Taki to Bóg w Twoim życiu ma boskie znaczenie. Dlatego wiara jako głód Boga doznaje nasycenia. Bo wiara to nie jest informacja o Panu Bogu. To nawet nie jest obecność fizyczna w Kościele. To jest więź biorąca się z relacji, z przeniknięcia Bogiem, z utęsknienia się za Nim. I dopiero gdy brzmisz miłością do Boga, wtedy jesteś Boży.
Cóż po skrzypcach, gdyby nikt nigdy na nich nie zagrał? Cóż po człowieku, jeśli nikt, gdy ten człowiek nie pomyśli o Bogu lub prawie wcale i życie jego istnienie jest pozbawione świadomości i prawdy i tak niedopełniony łaską orientacji, brzmienie jego życia jest nijakie i bezcelowe. Wielu w ten błąd popadło. Byli mądrzejsi, nie dowierzali, a teraz już nie wierzą, bo mają oczekiwania od świata i wymagania od siebie. Świat im nie nastarczy, siebie nie wymyślą. Nie wracając do Boga, stłumią resztki Bożego posiewu i mogą oszaleć z rozpaczy, buntu i innych niedogodności. Świat choruje na głód Boga, nie pieniędzy, głód Boga. Nasycenie Bogiem u wielu porządkuje ich myślenie, rodzi wspólne działanie, jest piękny społeczny owoc. Wpierw musi być fundament wiary, przyjętej i funkcjonującej. W przeciwnym razie świat człowiekowi nie nastarczy czegokolwiek. Dlatego bądź z Bogiem, aby nim przeniknięty, byś mógł doświadczyć prawdziwie siebie, a w wieczności Boga.